Cześć, witam Was ponownie. To, co teraz przygotujemy, to jedni mówią na to chleb do kebaba, inni mówią bułka. Ja pokażę Wam swój przepis. Może akurat komuś się przyda. Zapraszam, chodźcie. Od czego zaczynamy? Do ciepłego mleka wsypujemy, kochani, cukier. Dodajemy drożdże, troszeczkę mąki i to wszystko razem mieszamy. Wymieszane nasze drożdże odstawiamy na 15 do 20 minut. Po 20 minutach nasze drożdże wyglądają tak. Przepięknie pracują. Kiedy nasze drożdże ładnie pracują, bierzemy się za resztę składników. Wsypujemy najpierw mąkę, 2 szklanki. Dodajemy masło i sól. Na koniec dajemy nasze drożdże. Tak wygląda moje ciasto. Jeżeli wasze by się bardziej kleiło, dodajcie troszeczkę mąki. Ja sobie też podsypałam. Patrzcie, jest elastyczne. Jeśli ciasto macie już wyrobione na bułkę, czy tam chleb, jak kto woli, przekładamy je do foremki. Ja mam coś takiego. To jest foremka na pizzę. Moje ciasto na bułkę wygląda tak. Jest wyłożone. Teraz przykryję je ściereczką i odstawiam tak na 1,5 godziny. Moja bułka czy chleb odpoczywa. Niech rośnie. Najlepiej postawcie je w ciepłe miejsce, bo drożdże lubią ciepło. I teraz macie czas na odpoczynek. Czekamy 1,5 godziny. Zobaczymy, czy akurat moje ciasto wyrośnie. W tym momencie, kiedy już naszą bułę do kebaba posmarowaliśmy jajkiem, możecie posypać ją sezamem. Więc co? Przyszedł czas na to, żeby wstawić naszą bułę do piekarnika. Ja nastawiłam swój piekarnik na 150 stopni z termoobiegiem.
Nasz chleb, czy jak kto woli bułka do kebaba, piekł się 25 minut i wygląda tak. Kochani, ja się z Wami już żegnam. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę albo suba. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pa!